Musiałem się zatrzymać, bo się okazało, że na drodze mamy pasażera, który maszeruje gdzieś. O, ale śmieszny jest. Trzeba go uratować. Jaki ten żwawy jest. On drapie.
No, no bo się broni.
No ale to co mam zrobić?
A patrz, jak idzie teraz na sztywnych nogach.
Maszeruj, maszeruj, szybciutko, szybciutko. Szybciutko zjazd, proszę pana.
No widziałeś, jak leci?
Zasuwać.
Nie taki wolny jest.
No. Zając już dawno poszedł i nie odpoczywał. <laughs>
Tu masz.
Proszę uciekać, proszę uciekać, no. Do widzenia. Żegnamy pana. A to nasza nowa rejestracja, już wiem, że to jest Bielsko-Biała, powiat Bielsko-Biała. Myślałem, że to Bytom, oczywiście się pomyliłem. Proszę, jak ładnie wygląda.